Program Szkoła bez przemocy adresowany jest do uczniów najstarszych klas szkoły podstawowej. Szóstoklasistów z trzynastki nie trzeba było zachęcać do dyskusji.
Szantaż jest pewnym takim spo... Proszę.
Szantaż to jest takie coś, jak ma ktoś na kogoś haka i wtedy go próbuje użyć, aby go nie wyjawić.
Ćwiczenie z balonikiem miało pokazać, jak można radzić sobie ze złymi emocjami. Niepożądane zachowania to przemoc fizyczna i psychiczna.
Jak są na przykład takie żarty i w końcu ktoś się powie o kimś, a właśnie ten ktoś nie chciał, żeby inni o tym wiedzieli, tak? To właśnie wtedy już no, nie jest mu zbyt miło.
Złamać rękę, nogę, nie wiem, wstrząs mózgu.
Takie lekcje ze strażnikiem miejskim uczą młodzież, skąd bierze się agresja i przemoc i jak rozładować złe emocje.
No to żeby rozładować emocje, to na pewno słucham muzyki, e, czytam książki, rozmawiam z kimś. E, pobawię się, na przykład przejdę się, z psem się pobawię, wyjdę na dwór.
Gdy komuś dzieje się krzywda, o zabawie na pewno nie ma mowy.
Przemoc w szkole nie jest nowym problemem. Z zachowaniami agresywnymi uczniów próbują sobie radzić rodzice, pedagodzy i nauczyciele.
Ja na to ich od razu uczulam. To są twoje rzeczy, to jest twój, yy, twoja przestrzeń i wbrew twojej woli nikt nie ma prawa przekraczać tej przestrzeni, zabierać twoje rzeczy, yy, robić ci krzywdę czy jakąkolwiek przykrość. Moi uczniowie to wiedzą.
Strażnicy miejscy patrolują również okolice szkół. W ciągu ostatnich trzech miesięcy przeprowadzali kontrole w miejscach gromadzenia się młodzieży, w parkach, na skwerach, przystankach M Z K, na klatkach schodowych. Wylegitymowali i ukarali mandatami osoby palące papierosy w szkole. Zatrzymano także kilku nieletnich spożywających alkohol.